Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w którym opowiem Wam o książkach, które ostatnio czytałam. I dzisiaj będzie strasznie wegańsko, bo aż trzy książki z czterech są o tematyce wegańskiej. Będzie Przestań się przejadać, jako jedyna niewegańska pozycja w zasadzie. Koniec z dietami Fuhrmana, Moja dieta cud Pawlikowskiej i The China Study, które <laughs> znają chyba wszyscy weganie, sympatycy diety, diety wegańskiej oraz wrogowie diety wegańskiej, myślę. Jeny, coś się nie mogę wysłowić. Także zaczynamy. Zaczniemy od Przestań się przejadać. Jest to książka, w której pokładałam ogromne nadzieje, ponieważ wydaje mi się, że mam w sobie sporo takich właśnie problemów związanych z emocjonalnym jedzeniem, z zajadaniem stresów. Też Wam mówiłam w jednym z vlogów Emigruj i Ty, że, że właśnie jest to mój przypadek, czyli wydaje mi się, że nawet podświadomie po prostu w momentach znudzenia, zdenerwowania takiego lekkiego, bo oczywiście jeżeli jesteśmy strasznie zdenerwowani, to jednak te mechanizmy głodu <laughs> raczej nie działają i nie mamy za bardzo ochoty jeść, ale w takim lekkim stresiku albo właśnie jak mówię, gdy jestem znudzona lub dla przyjemności w towarzystwie i tak dalej, no zjadam dużo więcej niż potrzebowałabym zjeść, żeby się po prostu najeść, tak mi się wydaje. I bardzo chciałam przeczytać tę książkę, bo miałam nadzieję, że właśnie po tej lekturze jakby sobie uświadomię, że to nie ma sensu, że po co ja to robię, że tak naprawdę sobie szkodzę. Wiecie, chciałam po prostu takiego bodźca, takiego kopa w tyłek <laughs> dosłownie. Chciałam, żeby ktoś obok mnie powiedział mi, że robię głupio i że w sumie jestem świadoma tego, że tak robię, no to po co to dalej robię. No ale niestety tego tutaj nie ma. I nie wiem, czy niestety, no dla mnie niestety, ale może dla innych czytelników jest to właśnie dobra forma, ponieważ ta książka nie jest czymś, co nam uświadamia, że robimy źle i czemu robimy źle i w ogóle czy tak, żeby ona nie powoduje, że my się dowiemy tutaj, że mamy problem z emocjonalnym jedzeniem, że to jest głupota, że to nie ma sensu, że to nam nie pomaga i tak dalej, tylko to jest taki poradnik, który jakby mówi o tym, jak nas z tego wyleczyć, ale ten poradnik wymaga takiej codziennej pracy i kontrolowania tego jadłospisu i dużego zaangażowania, że tak powiem, więc no niestety wyjdę tu na lenia śmierdzącego, który wie, że ma problem, a nic z nim nie chce zrobić, ale mi się nie chce przez tę książkę przechodzić. Przeczytałam ją, ale nie chce mi się przechodzić przez te wszystkie etapy tego tak zwanego leczenia po prostu. Może mam za mały problem, żeby mi się zachciało, może za mało mi to doskwiera. I tak jak mówię, może dla niektórych osób jest to dobra rzecz, aczkolwiek myślę, że jeżeli ktoś ma poważny problem, na tyle poważny, że mu się chce przejść przez te wszystkie strony tutaj i zrobić cały ten kurs, ten program, to może jednak powinien to robić pod okiem specjalisty, a niekoniecznie tylko z książką. Nie wiem, nie chcę tutaj iść za daleko w trakcie tego odcinka. Jednak ja oczekiwałam po tej książce czegoś troszeczkę innego i tak jak mówię, no nie dostałam tego, czego oczekiwałam. Kolejna książka to jest książka Koniec z dietami.
I to jest książka propagująca weganizm, ale nie tak popularny weganizm niskotłuszczowy, tylko wręcz przeciwnie, weganizm taki, który codziennie zawiera w sobie jakieś dawki tłuszczu. Tutaj ten autor wręcz mówi, że trzeba pilnować tego, żeby tego tłuszczu zjeść wystarczająco dużo. Teraz strasznie modne jest kompletne unikanie tłuszczu, nawet unikanie orzechów czy ograniczanie awokado. Także można spotkać wielu wegan, którzy właśnie tak robią. Oczywiście oleje i rzeczy wyciskane, czyli przetworzona rzecz, to w ogóle jest dla nich kompletna abstrakcja, ale już nawet orzechy i awokado też są czymś do odstawienia. Tutaj jest inaczej, oleje też nie są wskazane jako produkt przetworzony, ale orzechy i awokado właśnie takie naturalne źródła tłuszczu jak najbardziej. Ogółem ta książka, co robi ta książka? No, jak wiecie, nie, żadna z tych książek nie skłoniła mnie do bycia weganką, w sensie takim, że już no tu i teraz postanawiam, że nie będę jadła mięsa i nabiału. Jestem coraz bliższa temu, żeby zrozumieć, nie, może nie zrozumieć, zawsze rozumiałam <laughs> wegan, ale żeby jakoś tak wiedzieć, że faktycznie to by było najzdrowsze rozwiązanie, może, <laughs> ale no, no nie wiem, no po prostu jest jeszcze we mnie jakaś taka mała rzecz, która nie pękła i nie podjęłam takiej decyzji. Nie wiem, czy ją kiedykolwiek podejmę, ale no póki co jej nie podjęłam, mimo że przeczytałam te wszystkie książki. Aczkolwiek ta książka dosyć silnie tworzy w nas takie przekonanie, że faktycznie te rośliny, te wszystkie kasze, orzechy i tak dalej, to jest żywność bardzo bogata w składniki odżywcze, to jest żywność bardzo zdrowa, bardzo taka karmiąca nas od środka i bardzo nam przydatna. Więc na pewno po lekturze tej książki przynajmniej na jakiś czas możecie się poczuć zainspirowani do tego, żeby zmniejszyć troszeczkę spożycie właśnie tego mięsa i nabiału i zwiększyć spożycie produktów wegańskich, nieprzetworzonych produktów wegańskich, bo to jest dieta, ta książka opowiada o diecie bazującej na produktach jak najbardziej naturalnych i no, myślę, że taka dieta, która bazuje na produktach naturalnych, nieważne czy wegańska, czy nie, po prostu zawsze jest dla nas lepsza od diety bazującej na produktach przetworzonych. I tutaj autor twierdzi, że jeżeli będziemy zalecać się do... Co ja mówię? <laughs> Jeżeli będziemy przestrzegać jego zaleceń, nie będziemy się do niego zalecać, <laughs> to przestaniemy mieć jakąkolwiek ochotę na właśnie takie objadanie się. Tutaj też on mówi, że wyleczył wiele osób z taką bardzo już chorobliwą nadwagą, taką otyłością kliniczną i też te osoby straciły ochotę, żeby jeść rzeczy przetworzone, jakieś, wiecie, słodycze, tego typu rzeczy, bo mają tak dużo wartości odżywczych z jedzenia, które przyjmują, że już tego kompletnie nie potrzebują. Możliwe, że tak jest. Ja mówię, tutaj nie chcę, żeby... Nie chcę osądzać nikogo, ani tym bardziej nie chcę, żeby mnie osądzano. Ja po prostu nie jestem gotowa na to, żeby podjąć taką decyzję tu i teraz.
I tyle, i myślę, że mam do tego prawo jak każdy inny, aczkolwiek bardzo fajna lektura i ją polecam również wszystkim zagorzałym mięsożercom, bo trzeba się dokształcać z różnych stron, <laughs> także o tym pamiętajcie. I trzecia książka, również sympatyzująca z weganizmem, to jest Moja dieta cud Pawlikowskiej. No i ja czytam dosyć dużo książek Pawlikowskiej, ale jak doskonale wiecie, książki Pawlikowskiej charakteryzują się tym, że łyka się je w dwie godziny, bo tutaj no raczej nic nie ma. <laughs> No, są takie właśnie, bardzo często są strony, na których są dwie linijki, jakieś duże obrazki, tego typu rzeczy i dużo powtarzania się, ale mimo to ja bardzo te książki lubię, może dlatego właśnie, że tak łatwo się je czyta, że są w ogóle nie męczące dla naszego umysłu, nie czytamy tego jak coś, co o, musimy skończyć stronę czy coś takiego, tylko jest to bardzo łatwe i przez to takie systematyczne powtarzanie prostych zwrotów, jakby coś nam się utrwala w tej głowie, jakiś przekaz zostaje, tak myślę. W każdym razie ja bardzo lubię książki Pawlikowskiej, aczkolwiek sprawiają wrażenie takich, nad którymi się kompletnie nie napracowała, czyli można mieć czasem wrażenie, że no trzydzieści pięć złotych ona tu kosztuje, płaci się za nic, <laughs> tak jak tu na przykład płaci się po prostu za niesamowite opracowanie naukowe, ale to zaraz o tym powiem. A tutaj, no wiecie, za taką gadkę szmatkę, ale ta gadka szmatka bardzo poprawia nam nastrój, dostarcza takiej rozrywki plus odrobinę edukacji, a w sumie za to chcemy płacić kupując książkę, tak mi się wydaje też, więc no nie jest to niczym złym. I tutaj Pawlikowska też opowiada o swoich perypetia, perypetiach z utrzymywaniem masy ciała, ze swoją taką, o swojej obsesji na punkcie bycia szczupłą, piękną, zdrową, może nawet nie zdrową, ale zadbaną i tak dalej. I mówi o tym, jak z tym wszystkim skończyła. I mówi też o tym właśnie, że jest na diecie wegańskiej, że nie je kompletnie żadnych przetworzonych produktów, takich naprawdę żadnych, żadnych, w sensie, że nawet pomidorów ze słoika nie chciałaby zjeść. <laughs> No i to jest, myślę, też dieta na sto procent bardzo fajna, dobra, zdrowa, prosta, ale no nie jest to dieta, którą ja bym chciała po prostu stosować. Jeżeli mam wybór, to, to nie chcę, bo myślę, że jak kupię sobie przecier pomidorowy w słoiku, to on mnie nie zabije i po prostu nie chcę iść w życiu w aż takie skrajności, zresztą wy to dobrze wiecie, żeby żywienie było dla mnie jakimś problemem, czymś, co mnie ogranicza, czymś, co powoduje, że w miejscu X w danej porze ja nie mogę zjeść nic, bo wiecie, bo nie wiem, czy to pochodziło ze szkiełka, czy ktoś po prostu pokroił pomidory i odparował godzinę wcześniej. Także no, tutaj może troszeczkę być dla niektórych tak sekciarsko, tak jak mówiłam o Moritzu, że może być sekciarski, tak samo tu może być sekciarsko. Niemniej jednak uważam, że warto, zawsze warto takie książki czytać, bo każda lektura przeczytana w tym stylu, nawet Jeżeli nie spowoduje, że my drastycznie zmienimy swoje życie, powoduje, że mamy troszeczkę więcej świadomości na temat tego, co jemy, po co jemy i że w zasadzie ciało mamy jedno i trzeba o nie dbać i je kochać. Więc ja zawsze tego typu książki będę polecała, aczkolwiek nie jest to książka, która zmieniła moje życie i nie wiem, czy czyjeś życie zmieniła. Jeśli tak, to, to dajcie znać, ale bardzo miła lektura. I tutaj teraz przechodzimy do pozycji, <laughs> pozycji, która jest bardzo słynna i po prostu o której wiedzą i mówią praktycznie wszyscy. I to jest The China Study, to się po polsku nazywa <laughs> bardzo dziwnie, bo nowoczesne zasady odżywiania czy coś takiego. I to jest kolejna książka, która nakłania nas do przejścia na dietę wegańską. Autor tej książki, pan Campbell, sam mówi, że wychował się na farmie, że wychował się w rodzinie tradycyjnych mięso na białożerców i że nie było mu prosto uwierzyć w to, że to wszystko, co się działo dookoła niego w dzieciństwie, to wszystko, co jadł, jest złem wcielonym. No ale w końcu w to uwierzył. I ta książka bazuje na badaniach w, przeprowadzonych w Chinach i nie tylko, na gigantycznej grupie kontrolnej, także myślę, że są to badania, którym naprawdę można ufać. I są to badania, które nam mówią, że na przykład zachorowalność na raka znacznie wzrasta ze spożyciem, ze wzrostem spożycia mięsa na przykład, czy białka odzwierzęcego ogółem. To są doświadczenia na y, różnych grupach ludzi, różnych y, grupach spo-, nie społecznych, różnych grupach etnicznych, o to <laughs> chciałam powiedzieć, i również doświadczenia na szczurach tutaj są wzięte pod uwagę, związek jedzenia z chorobami takimi jak rak, Alzheimer, no przeróżne rzeczy. I to jest książka, która powinna zmienić moje życie, ale nie wiem, czy ja ją czytałam za mało uważnie, bo przyznaję się bez bicia, że czytałam ją e, robiąc <laughs> badania naukowe e, i siedząc, no miałam takie badania, które polegały na tym, że musiałam eksponować swoją skórę na różne czynniki atmosferyczne i później ją badać i siedziałam w komorze takiej klimatycznej z jedną ręką w środku przez minimum godzinę i właśnie w takich okolicznościach czytałam tę książkę. Więc może ja poświęciłam jej za mało uwagi, za mało skupienia, nie wiem. Ja nie mówię, że nie wierzę w to, co tu jest, bo ja w to wszystko wierzę, aczkolwiek dalej nie skłoniło mnie to do tego, żeby zmienić swoje życie. I albo jestem osobą bardzo oporną i ignorantem jakimś, albo po prostu troszeczkę tu było za mało argumentów, ale wiem, że każdy, kto to <laughs> przeczyta, ma inne zdanie. No nikt nie mówi, że było tu za mało argumentów. Nie, oczywiście są grupy tych paleowców i ludzi, którzy jedzą bardzo dużo mięsa i oni twierdzą, że tu są same bzdury.
To też tak się zdarza, ale nigdy nie spotkałam się z taką po prostu oziębłą i neutralną opinią dotyczącą tej książki, jaką ja sama mam. <laughs> Także trochę mi za siebie wstyd. Na sto procent jest to książka, którą warto kupić, warto przeczytać, która zasługuje na swoją cenę, bo po prostu tu jest kawał roboty, tu widać pracę, tu widać rzetelność i skrupulatność i to nie jest jakieś tam lanie wody, to są po prostu wyniki. Tej książki nie czyta się super prosto, bo czyta się ją jak taki no bardzo prosty artykulik naukowy, ale jednak z artykułami naukowymi, nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja mam tak, że prawie nigdy nie czytam ich całych od deski do deski, tylko czytam wstęp, wnioski i czasem może metody. No, czytam ogólnie to, co mnie po prostu interesuje, ale zwykle nie od deski do deski. To jest prostsze do czytania i mniej nudne zdecydowanie. Poza tym też to dotyczy naszego zdrowia, a ludzie jednak y, lubią czytać rzeczy, które są na temat ich zdrowia, ich ciała, więc to jest łatwiejsze do przebrnięcia, ale nie jest to prościutka lektura, także to wszystko trochę trwa, żeby przez nią tu przejść, ale na sto procent warto. I myślę, że zdecydowana większość osób po przeczytaniu tej lektury jednak podejmie jakieś takie decyzje dosyć drastyczne, no ale ze mną jest coś chyba nie tak. <laughs> I ich nie podjęłam, po prostu nie jestem kategorycznie zdecydowana do tego, żeby nazwać swoje odżywianie w jakikolwiek sposób i postanowić, że od dziś do końca życia po prostu będę weganką lub będę mięsożercą takim, wiecie, zagorzałym lub coś tam. Zagorzałym mięsożercą raczej już nigdy nie będę. Między innymi dzięki książkom takim jak te, ale weganką póki co też nie. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jak zawsze staram się Wam przedstawiać cztery książki i chcę Wam jeszcze powiedzieć, że niedługo, może nie tak niedługo, ale za jakiś czas, poza książkami stricte związanymi z żywieniem, chciałabym też zrobić odcinek o książkach takich po prostu społeczno-obyczajowych, takich innych, bo nie czytam tylko książek związanych z żywieniem, aczkolwiek jest to większość rzeczy, które czytam, ale myślę, że takie książki właśnie historyczno-społeczno-obyczajowe też mogą Wam się spodobać i też chciałabym zebrać sobie taką czwóreczkę, cztery pozycje, które Wam tutaj omówię. Mam nadzieję, że będziecie chętni, żeby taki odcinek obejrzeć. Także dziękuję Wam bardzo za to, że zdecydowaliście się pobyć dzisiaj tę chwilę ze mną i do zobaczenia następnym razem. Wszystkie poprzednie odcinki będziecie mieli podlinkowane tutaj na dole. Pa, pa!